Ręce chwytają za łokcie. Następnie przenosimy zaplecione ręce za głowę do tyłu na materac. Wykonujemy skłon głowy z wydechem. Następnie głowa opada na materac, a ręce wracają do pozycji wyjściowej. Skłon głowy wykonujemy na wydechu. Rozluźniamy ciało i powtarzamy ćwiczenie dziesięć razy w jednej do dwóch serii. Proszę przenieść w jednym czasie splecione na łokciach ręce do góry i złączone kolana w stronę klatki piersiowej. Powrót. Ruch wykonujemy na wydechu. Powrót na wdechu. Trzymamy mocno łokcie. Obie dłonie trzymają za łokcie. Proszę chwycić się za łokcie. I teraz wydech w górę i wdech. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy. Bardzo proszę w tym samym czasie przenieść ręce za głowę, nogi oba złączone kolana do klatki piersiowej i wykonać jednocześnie skłon głowy w stronę uniesionych kolan z wydechem i powrót. Z wydechem podnosimy kolana do góry, z wdechem opuszczamy stopy na podłoże. Proszę wykonać dziesięć powtórzeń tego ćwiczenia. Bardzo proszę dłonie zacisnąć w pięści. W jednym czasie unieść oba kolana w stronę klatki piersiowej, czoło w stronę kolan, a pięści w stronę stóp. Z wydechem i powrót.
Ćwiczenie wykonujemy wolno. Powtarzamy dziesięć razy. Można wykonać jedną do dwóch serii. Bardzo proszę zacisnąć pośladki, unieść biodra wysoko do góry z wydechem, kierując brodę w stronę klatki piersiowej. Utrzymujemy pozycję trzy sekundy, a następnie rozluźniamy ciało. Jeszcze raz, bardzo proszę najpierw ścisnąć pośladki, a następnie unieść biodra wysoko do góry z wydechem. Powtarzamy ćwiczenie dziesięć do piętnastu razy w jednej serii. Proszę unieść palce do góry i przenieść podpór na pięty. Następnie proszę ściągnąć pośladki i w jednym czasie unieść biodra do góry, jedną rękę przenieść za głowę, ręka powinna być zgięta grzbietowo i drugą rękę również zgiętą grzbietowo przenieść przed kolana, czyli w jednym czasie biodra w górę, ręce zgięte grzbietowo, jedna do góry, druga na dole. Przez trzy sekundy wykonujemy wydech i wracamy do pozycji wyjściowej. I znowu palce, biodra, pośladki, przypominam, ściągnięte. Utrzymujemy pozycję na trzy sekundy na wydechu i wracamy do pozycji wyjściowej. I powrót z rozluźnieniem ciała. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy. Bardzo proszę przenieść jedną rękę za głowę, drugą nogę wyprostować na podłoże, rozciągnąć ciało na wydechu, następnie wrócić do pozycji wyjściowej i powtórzyć ćwiczenie na drugą stronę. Rozciąganie powinno trwać około trzech sekund i należy je wykonać na wydechu. Ćwiczenie powtarzamy piętnaście razy w jednej lub dwóch seriach. Proszę podnieść oba kolana w stronę klatki piersiowej, rozłączyć kolana do boku, złączyć stopy, złapać rękami za stopy i dociągnąć głowę w stronę stóp. Następnie Wracamy do pozycji rozluźnionego ciała. I jeszcze raz kolana do góry, łapiemy za stopy, z wydechem rozciągamy kręgosłup, rozciągamy biodra, a następnie wracamy do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy dziesięć razy, stosując rozciąganie około trzech sekund. Następnie możemy wykonać to samo ćwiczenie w taki sposób, że samo rozciąganie trwa około dziesięciu sekund. Bardzo proszę, wykonujemy ten sam ruch. Około dziesięciu sekund, spokojnie oddychając, rozciągamy ciało, łokcie rozpychają kolana do boku. Po dziesięciu sekundach wracamy do pozycji wyjściowej i taką wersję ćwiczenia możemy powtórzyć dwa lub trzy razy. Bardzo proszę zapleść ręce. Proszę wykonać wyciągnięcie rąk w przód z wywinięciem dłoni, a następnie przenieść ręce w tył, jedną nogę wyprostować i wypchnąć piętą przed siebie. Wracamy do pozycji wyjściowej i powtarzamy ćwiczenie, prostując raz jedną, raz drugą nogą. Pamiętamy o naciągnięciu stopy piętą w przód. Ćwiczenie powtarzamy dziesięć razy w dwóch seriach lub dwadzieścia razy w jednej serii.